W obecnych czasach przy zakupie nieruchomości na rynku pierwotnym obserwuje się tendencję wśród Polaków, że klient kupując nieruchomość od razu ubiega się o środki na wykończenie. Oczywiście banki nie widzą w tym żadnego problemu, gdyż podnosi się standard nieruchomości oraz wartość wykończenia całego lokalu. Do takich podstawowych prac remontowych, które klient wykonuje, zalicza się malowanie wraz z wykończeniem oraz klient może wbudować elementy na stałe przytwierdzone do podłoża. Jest to najczęściej zabudowa kuchni czy też jakiejś szafy komandor. Banki kredytem hipotecznym nie finansują części ruchomych, czyli ani zakupu wypoczynku, ani żadnego sprzętu R T V. Rzeczoznawca, który na sam koniec przyjeżdża, sprawdza wcześniej zadeklarowane prace. Oczywiście na żadne z tych prac nie są wymagane żadne faktury ani rachunki.